You can take my heart, you can take my breath when you pry it from my cold dead chest.
This is how we rise up. Heavy as a hurricane, louder than a freight train. This is how we rise up. Heart is beating faster, feels like thunder. Magic static, call me a fanatic. It's our world, they can never have it. This is how we rise up. It's our resistance, you can't resist us.
Także witam was bardzo serdecznie jeszcze raz. Jesteśmy na tym już dłuższym odcinku. Warunki są naprawdę dość ciężkie. Jadę cały czas na blokadzie 4 kół. Ponieważ jak wyłączę, no to tył zacznie mi się kopać. O, teraz już mi się kopie tył. Kopie mi się cały tył. Włączymy sobie blokadę na 4 i oramy. Trzeba to zrobić wszystko. Orka nie jest, czyli orka, czyli bruza nie jest najprostsza. Każdy orze jak może. Waż już było zaorane. Wszystko dobrze. A jak to już jedynie mnie martwi głębokość. Pójdziemy jeszcze raz sobie zmierzyć. Gdzie ja mam tu moją miarę? Dobra, w kieszeni mam. Idziemy zmierzyć sobie. Idziemy sobie zmierzyć głębokość. O kurcze. Dość, że jest mokro. Wszystko się zapada. O, najlepiej za pługiem sobie zmierzyć. My orzemy na głębokość 30 Nie, jest dobrze, 28, 9. Tylko te kółko się zapada. Kurczę, no jest masakra. Tak sami widzieliście na filmie. Gdzieniegdzie przebitki. Jak to wszystko się kopie. Jak nie idzie bez blokady. No ciężko. Idzie ciężko. Także zobaczymy, co nam przyniesie następny rok po tej orce. Jak to wszystko będzie wyglądało. Więc widzimy gdzieś jeszcze dalej. Zrobię jeszcze jedno kółko. Dobra, podnosimy sobie. Wymieniałem teraz czubki. Wczoraj wymieniałem już czubki dłuta, ponieważ ten sezon był też gdzieniegdzie suchy. Kupowałem je na... Kiedy ja kupowałem je? W lato je kupowałem. Przed orką na rzepak? Tak, orko na rzepak. Jechałem jeszcze na starych, no ale zbyt długo nie porałem sobie na nich. Musiała być zmiana. Także u mnie czubki wytrzymują półtora sezonu niecałego. Czyli czubki Duta. Tam z tymi czubkami Duta wytrzymują półtora sezonu. Także oramy, by ktoś się pytał, oram pługiem Kuhn. O kurwa mać, co tam się działo? Oramy pługiem Kuhn Master 100. Oraz ciągnik prowadzący jest to Massey Ferguson 5475. No i co, jedziemy ostro. Nie patrzymy na nic. Jutro gnój, czy jutro jest 11 listopada już, tam już. Wow. Pod koniec tygodnia obornik wleci.